W poprzednim filmiku skończyliśmy rozdział 6. Dzisiaj zaczniemy rozdział 7. Zapraszam do wspólnego czytania. Rozdział 7. Nie narobiono nam wstydu. Dziś po południu nasi rodzice mają odwiedzić szkołę, więc na lekcji byliśmy strasznie zdenerwowani. Pani wytłumaczyła nam, że dyrektor przyjmie rodziców w swoim gabinecie, że z nimi porozmawia, a potem przyprowadzi ich do nas do klasy. Jeżeli obiecacie, że będziecie grzeczni, powiedziała pani, nie będę was pytać przy rodzicach, żeby wam nie narobić wstydu. No tośmy obiecali i byliśmy bardzo zadowoleni, nie licząc Ananiasza, który jest najlepszym uczniem w klasie i chciałby być pytany na oczach tatusiów i mamuś. Dla niego to żadna sztuka, bo się bez przerwy uczy, więc jasne, że zawsze wszystko umie. A potem pani powiedziała, że odwiedziny rodziców to nie powód, żeby nic nie robić i kazała nam rozwiązywać zadanie, które napisze na tablicy. Było to strasznie trudne zadanie o gospodarzu, który miał mnóstwo czarnych i białych kur znoszących mnóstwo jajek. Powiedziane było, ile znoszą czarne, a ile białe. I trzeba było zgadnąć, ile jajek zniosły wszystkie kury w ciągu godziny i 47 minut. Ledwo pani skończyła pisać zadanie, kiedy otworzyły się drzwi i do klasy wszedł dyrektor z naszymi tatusiami i mamusiami. Wstać, powiedziała pani. Siadać, powiedział dyrektor. Oto klasa, w której uczą się państwa dzieci. Sądzę, że większość z was zna już ich nauczycielkę. Pani ściskała dłonie naszych tatusiów i mamuś, którzy się szeroko uśmiechali i na dzień dobry machali do nas ręką, mrugali albo kiwali głową. W klasie zrobił się tłok, chociaż nie wszyscy rodzice byli. Tata Rufusa, który jest policjantem, nie mógł przyjść, bo miał dyżur w komisariacie. Nie było też rodziców Gottfrieda.
Ale tata Gotfryda, który jest bardzo bogaty i bardzo zajęty, przysłał szofera, Alberta. Tata Ananiasza nie mógł przyjść, bo podobno bez przerwy pracuje, nawet w sobotę po południu. Ale mój tata i moja mama byli i patrzyli na mnie roześmiani. Mama była cała zaróżowiona i ślicznie wyglądała. Byłem okropnie dumny. Myślę, powiedział dyrektor, że mogłaby pani powiedzieć państwu kilka słów o postępach pani uczniów. Pogratulować im lub ich zbesztać, zależy od przypadku. Wszyscy się roześmiali, oprócz taty i mamy Kleofasa, który jest najgorszym uczniem w klasie i u którego w domu szkoła to nie jest temat do śmiechu. A więc, powiedziała pani, z przyjemnością mogę powiedzieć, że państwa dzieci bardzo się w tym miesiącu starały, zarówno pod względem nauki, jak i sprawowania. Jestem z nich bardzo zadowolona i nie wątpię, że ci, którzy pozostają trochę w tyle, szybko dogonią kolegów. Rodzice Kleofasa groźnie na niego spojrzeli. Ale my byliśmy bardzo zadowoleni, bo to, co powiedziała nasza pani, było miłe. Proszę dalej prowadzić lekcję, powiedział dyrektor. Jestem pewny, że rodzice pani uczniów, jestem pewny, że rodzice pani uczniów z przyjemnością popatrzą, jak ich pociechy pracują. Tak, wytłumaczyła pani. Dałam im do rozwiązywania zadanie. Właśnie skończyłam pisać dane na tablicy. Przeczytałem, powiedział tata Kleofasa. Nie wygląda na łatwe. Wychodzi 362 jajka, powiedział tata Alcesta. Wszystkie mamusie i wszyscy tatusiowie zwrócili się w stronę taty Alcesta, który jest grubym panem z mnóstwem podbródków.
Tata Joachima powiedział: nie chciałbym się z panem spierać, jednak mam wrażenie, że jest pan w błędzie. Pozwoli pan. Wyjął z kieszeni notes i pióro i zaczął pisać. Więc tak, więc tak, mówił tata Joachima. Czarne kury znoszą jajko co 4 minuty. Jest 9 czarnych kur, 362 jajka, powiedział tata Alcesta. 7420, powiedział tata Joachima. A skąd 412, powiedział tata Maksencjusza. Jak pan uzyskał ten wynik? Zapytał tata Euzebiusza. Algebraicznie, odpowiedział tata Maksencjusza. Jak to? Spytała mama Kleofasa. Oni mają algebrę? W ich wieku? Rozumiem teraz, dlaczego nie nadążają. Nic podobnego, powiedział tata Alcesta. To czysta arytmetyka. Dziecinnie łatwa. Wychodzą 362 jajka. Może to czysta arytmetyka, powiedział tata Maksencjusza z szerokim uśmiechem. Jednak się pan pomylił. Pomyliłem się? Jak to się pomyliłem? Gdzie pomyliłem? Gdzie się pomyliłem? Spytał tata Alcesta. Proszę pani, proszę pani, zawołał Ananiasz, podnosząc rękę do góry. Cicho, Ananiaszu, krzyknęła pani. Powiesz to później. Pani wyglądała na zakłopotaną. Mnie wychodzi 412 jajek, powiedział mój tata do taty Maksencjusza. Tak samo jak panu. No proszę, powiedział tata Maksencjusza. Oczywiście, to proste jak drut. Och, jedną chwileczkę pomyliłem się w rachunku. Ma być 4120 jajek. Źle postawiłem przecinek. Coś podobnego, ja też, zawołał tata. Zgadza się, 4120 jajek. Takie jest rozwiązanie. Mówcie sobie, co chcecie, ale to bardzo trudne, westchnęła mama Kleofasa. Nic podobnego, powiedział tata Alcesta. Zaraz pani wytłumaczę.
Proszę pani, proszę pani, krzyknął Ananiasz, rozwiązałem. Cicho, Ananiaszu, powiedziała pani i groźnie na niego spojrzała. To nas zdziwiło, bo rzadko się zdarza, że pani patrzy groźnie na Ananiasza, który jest jej pupilkiem. A potem pani powiedziała naszym tatusiom i mamusiom, że teraz widzieli, jak się odbywa lekcja i że jest pewna, że wszyscy będziemy dostawać dobre stopnie z wypracowań. Wtedy dyrektor oświadczył, że czas już iść. Tatusiowie i mamusiowie uścisnęli rękę naszej pani i uśmiechnęli się do nas. Rodzice Kleofasa ostatni raz groźnie na niego popatrzyli i wszyscy sobie poszli. Byliście bardzo grzeczni, pochwaliła nas pani. W nagrodę nie musicie rozwiązywać zadania. I starła tablicę. Potem zadzwonił dzwonek i wyszliśmy na przerwę. Nie wszyscy, bo pani powiedziała Ananiaszowi, żeby został, bo chce z nim porozmawiać. A na podwórku stwierdziliśmy, że nasza pani zachowała się naprawdę super i dotrzymała obietnicy, że nie narobi nam wstydu przed rodzicami. I tu mamy koniec rozdziału 8, znaczy 7. Do zobaczenia na kolejnym czytaniu. Pozdrawiam.